Wydawnictwo Dobry Owoc zaprasza do wysłuchania książki pod tytułem Bambi. Opowieść leśna. Autorstwa Felixa Saltena. Czyta Wojtek Masiak. Rozdział pierwszy. Przyszedł na świat w samym sercu gęstwiny, w jednej z owych małych, ukrytych izdebek leśnych, które na pozór otwarte są na wszystkie strony. W istocie zaś są ze wszystkich stron osłonięte. Było tam też bardzo mało miejsca, zaledwie starczyło dla niego i jego matki. Stał teraz, chwiejąc się niezręcznie na długich, cienkich nóżkach, smutnymi oczyma, które nic nie widziały, spoglądał głupkowato przed siebie, spuścił głowę i drżał na całym ciele, zupełnie oszołomiony. Jakie piękne dziecko! Zawołała sroka, która nadleciała, zwabiona rzężącymi jękami, jakie wydzierały się z gardła matki w bólach porodu. Siedziała teraz na pobliskiej gałęzi. Jakie piękne dziecko! Zawołała jeszcze raz. Nie otrzymała jednak odpowiedzi, więc z zapałem mówiła dalej. Jakie to zdumiewające, że od razu umie stać i chodzić. Jakie to fascynujące. Nigdy w życiu nie widziałam jeszcze czegoś podobnego. Co prawda jestem jeszcze młoda, rok temu dopiero opuściłam gniazdo, jak pani może wiadomo. Uważam jednak, że to cudowne. Takie dziecko przed sekundą dopiero przyszło na świat, a już umie stać na nogach. Uważam, że to bardzo wytworne. Uważam w ogóle, że u was, saren, wszystko jest bardzo osobliwe. A czy potrafi już ono także biegać? Oczywiście, odpowiedziała matka cicho. Ale niech mi pani wybaczy, że nie jestem teraz zdolna do prowadzenia rozmowy. Mam bardzo dużo roboty, a poza tym czuję się jeszcze trochę osłabiona. Niech się pani zupełnie moją osobą nie krępuje, zawołała sroka. I ja zresztą nie mam dużo czasu, ale takich rzeczy nie widuje się przecież codziennie. Gdyby pani wiedziała, ile kłopotów i trudu jest z tymi sprawami u nas, gdy dzieci wykluwają się z jajka, nie potrafią się jeszcze wcale ruszać. Leżą w gniazdku bezradnie i potrzeba im opieki. Powiadam pani opieki, o jakiej pani oczywiście nie może mieć najmniejszego pojęcia. Ile to pracy, żeby je wykarmić, ile lęku, aby je upilnować. Proszę pani, niechże pani pomyśli, jaki to wielki wysiłek znosić dla dzieci pożywienie, a jednocześnie uważać bacznie, żeby im się nic złego nie stało. Kiedy się nie jest przy nich, nie potrafią sobie przecież zupełnie radzić. Czy nie przyzna mi pani racji? A jak długo trzeba czekać, aż będą potrafiły się poruszać? Jak długo trwa, zanim pokryją się piórkami, nabiorą jako tako przyzwoitego wyglądu? Niech mi pani wybaczy, odpowiedziała matka, ale nie słuchałam. Sroka odleciała. Głupia istota, pomyślała sobie ptaszyna. Miła, ale głupia. Matka wcale nie zauważyła jej zniknięcia. Nie ustawała nadal w swojej pracy, gorliwie myjąc noworodka. Myła go językiem, a mycie to było zarazem pielęgnacją ciała, rozgrzewającym masażem
Sample complete. Ready to continue?